Wyobraź sobie, że twój przyjaciel mówi: walcz o winę, udowodnij, że cię zdradziła, masz przecież dowody, SMS-y, zdjęcia, w sądzie na pewno wygrasz. Brzmi kusząco, prawda? Ale to idealny przepis na życiowe piekło. Widziałem to dziesiątki razy. Ludzie zamiast zamknąć rozwód w pół roku, latami ciągnęli świadków, grzebali w prywatnych mailach, wydawali dziesiątki tysięcy złotych. A na końcu sąd i tak mówił: winni oboje. Zaraz pokażę Ci, dlaczego walka o winę to największa pułapka rozwodowa i dlaczego może zrujnować Ci życie. Nazywam się Kamil Jura, jestem prawnikiem i mediatorem z ponad 10-letnim doświadczeniem. Prowadzę mediacje rozwodowe i widziałem setki spraw, w których ludzie uparcie walczyli o udowodnienie winy. Prawie zawsze kończyło się tak samo. Lata procesu, ogromne koszty, wypalenie i poczucie przegranej, a nawet utrata sensu życia. Dlatego za chwilę pokażę Ci 3 największe pułapki w takim rozwodzie i co możesz zrobić, żeby ich uniknąć. Pułapka numer 1. Czas. Rozwód z orzekaniem o winie trwa średnio od 2 do 4 lat, a często dłużej. Dlaczego tak długo? Bo sąd przesłuchuje świadków, analizuje dowody, prowadzi dodatkowe rozprawy. Przez ten czas żyjesz w zawieszeniu. Nie możesz zaplanować przyszłości. Tutaj dodam, że znam historię rozwodu, który trwał wraz z podziałem majątku 15 lat. Pułapka numer 2. Dowody. Walka o winę często kończy się szukaniem dowodów za wszelką cenę. Nagrania z podsłuchów, maile zdobyte bez zgody, wiadomości SMS, zdjęcia z Facebooka. Widziałem ludzi, którzy stracili lata i pieniądze na zbieranie dowodów, których sąd w ogóle nie uznał. A jednocześnie cała ta walka rozgrzewa emocje i sprawia, że zamiast zamknąć sprawę, rozdrapujesz rany. Pułapka numer 3. Efekt końcowy. Walka o winę daje złudzenie, że coś zyskasz, na przykład przewagę przy alimentach czy poczucie moralnej wygranej. Ale prawda jest inna. Żeby sąd uznał jedną stronę za wyłącznie winną, druga musi być krystalicznie czysta, a w praktyce okazuje się, że obie strony zawiniły. Rzadko kiedy jest tak, że jedna ze stron choć w minimalnym stopniu przyczyniła się do rozpadu małżeństwa. Efekt? Lata walki, koszty i stres po nic. A jak wygląda rozwód przez mediację bez orzekania o winie? Mediacje przynoszą wiele korzyści. Przede wszystkim trwa krócej. Zamiast lat często wystarczy kilka miesięcy. Kosztuje mniej, bo nie płacisz za kolejne opinie biegłych i wieloletnich prawników. I daje ci coś, czego nie da sądowa walka. Możliwość, by naprawdę zacząć nowe życie. Bez publicznego prania brudów, bez lat stresu i bez poczucia, że ktoś za ciebie decyduje. W mojej książce Sekrety Rozwodu pokazuję na przykładach, jak wygląda rozwód z winą, a jak bez winy. I daję praktyczne wskazówki, jak uniknąć pułapek, które wciągają ludzi w lata procesów i niepotrzebne koszty. Mediacja ma sens, jeśli oboje chcecie zamknąć sprawę szybko i bez wieloletniej krwawej walki. Nie musicie się lubić. Wystarczy, że oboje rozumiecie, iż ciągnięcie wojny o winę zniszczy was oboje. Ale muszę być szczery, jeśli druga strona Jest całkowicie niechętna do rozmów. Mediacja może się po prostu nie udać. Mimo to zawsze warto spróbować. Dlaczego? Bo alternatywa to lata procesów, koszty i trauma na całe życie. Możesz myśleć, a jeśli udowodnię winę, coś na tym zyskam. To jeden z największych mitów. Orzeczenie o winie nie daje Ci większej części majątku, bo ten i tak dzieli się według zasad wspólności. Nie daje Ci gwarancji wyższych alimentów, bo te zależą od potrzeb dziecka i możliwości rodzica, a nie od winy. Nie daje Ci też szybszego rozwodu. Przeciwnie, wydłuża go zwykle o lata. Natomiast daje Ci możliwość uzyskania alimentów na siebie, to prawda, ale sama wina nie wystarczy. Może być tak, że udowodnisz w tym ciężkim procesie winę w rozpadzie pożycia małżeńskiego, ale alimentów i tak nie dostaniesz, jeśli nie wykażesz dodatkowego elementu. Jakiego? Zapraszam do lektury mojej książki. Widziałem już setki spraw, w których ktoś liczył, że wygranie winy coś zmieni. Efekt? Stracone pieniądze, lata w sądzie i życie w zawieszeniu. Zamiast tego masz wybór. Możesz wybrać mediację i naprawdę zamknąć ten rozdział szybciej, taniej i z większym spokojem. Jeśli nie chcesz wpaść w pułapkę rozwodu z orzekaniem o winie, zrób trzy rzeczy. Po pierwsze, odpuść myślenie o winie. To nie jest gra, w której można wygrać. Chyba że rzeczywiście masz szansę na alimenty na siebie i zależy Ci na tych pieniądzach. Ten wątek też możesz poruszyć podczas mediacji. Po drugie, zaproponuj mediację. Powiedz drugiej stronie, chcę, żebyśmy załatwili to spokojnie i po ludzku, żeby każdy mógł zacząć nowe życie. Często to wystarczy, żeby zejść z wojennej ścieżki. I po trzecie, znajdź specjalistę, który może Ci w tym pomóc. Pamiętaj, szukaj mediatorów, którzy specjalizują się w mediacjach rozwodowych. W mojej książce znajdziesz praktyczne wskazówki, jak przygotować się do mediacji, jakie dokumenty zebrać, żeby uniknąć błędów, które potem kosztują lata i dziesiątki tysięcy złotych. Link do darmowego egzemplarza znajdziesz w opisie. Pamiętaj, rozwód nie musi być wojną. Może być spokojnym zamknięciem sprawy i początkiem nowego etapu. Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia.